Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Serdecznie witamy w telewizyjnej lectio divina w czwartą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Szczęść Boże.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj będziemy rozważali błogosławieństwa. 8 błogosławieństw. Właściwie podstawa życia chrześcijańskiego, 8 błogosławieństw. Chcemy Wam bardzo podziękować za Wasze i komentarze, ale też przede wszystkim za subskrypcje, bo ostatnio pojawiło się ich więcej i bardzo za to dziękujemy. To naprawdę ma ogromne znaczenie później na YouTubie, jak się roznosi Ewangelia, bo zawsze później więcej wejść i też YouTube to przekazuje wielu innym, a tak jesteśmy kanałem niszowym, a chcielibyśmy docierać do wielu ze Słowem Bożym. Także bardzo serdecznie dziękujemy za subskrypcję. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział 5, wersety od 1 do 12. Posłuchajmy. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Najpierw ważne to miejsce, ta góra nad jeziorem Genezaret, gdzie Jezus czyni tą mowę.
Z Góry Błogosławieństw. Dlaczego to jest tak ważne miejsce?
Jezus jest ukazany przez Mateusza trochę, a nawet nie trochę, tylko jest to zamysł teologiczny, jako nowy Mojżesz.
Nowy prawodawca.
Ewangelia, który przynosi nam nową Torę, prawo nowego przymierza, zupełnie inne niż stare prawo przekazane Mojżeszowi, zapisane w pięcioksięgach, w pięcioksięgu, przepraszam, w księdze Tory. W nawiązaniu do pięcioksięgu Mateusz konstruuje swoją Ewangelię w oparciu o pięć mów, jak pięć kolumn, prawda, korpus Ewangelii. I kazanie na górze 5-7, te rozdziały, to jest pierwsza z tych pięciu wielkich mów. Oczywiście pierwsza wielka część to jest Ewangelia dzieciństwa, ostatnia to jest Ewangelia męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, a ta środkowa, najobszerniejsza, to właśnie te pięć mów, każda opatrzona jeszcze taką sekcją narracyjną, gdzie Jezus mówi o tym, co Jezus czyni i gdzie zbiera właściwie całe przesłanie Jezusa w pięciu wielkich mowach. A więc mamy Jezusa na górze, nieprzypadkowo ukazanego w nawiązaniu do tej Mojżeszowej góry Synaj, prawda, góry Horeb.
No i właśnie ten, nazwijmy to nowy Mojżesz, daje nam nową konstytucję dopełnioną do tej, którą objawił Pan Bóg ludowi wybranemu. I nowy lud, tak, bardzo ważna.
Konstytucję Królestwa Bożego.
Ona właściwie charakteryzuje albo ukazuje nam, kim jest chrześcijanin, jakie ma postawy, właśnie jak on żyje. I to jest początek tej mowy, bardzo ważny. Skierowany nie do sióstr zakonnych, nie do zakonników, nie do księży, ale do wszystkich, do tłumu. Wtedy nie było podziałów na te charyzmaty, powiedzmy, życia, o którym mówiłem przed chwilą. I to jest ważne, że to jest skierowane do wszystkich, bez podziałów na...
Ciekawe, tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania.
Tak. To znaczy i poganie, i wierzący, i niewierzący.
Cała ówczesna ziemia.
Wielkie tłumy. Mamy tutaj też, można powiedzieć, taką sympatyczną uwagę, którą wychwycił, wydobył z tekstu z pierwszego wersetu jeden z komentatorów do kaznodziejów i do wszystkich, którzy przemawiają.
Wielkie.
Jezus najpierw patrzy, do kogo ma mówić, ogarnia wszystkich spojrzeniem, Następnie zasiada jako nauczyciel. Ta postawa siedząca jest symbolicznie, podkreśla autorytet nauczyciela. Otwiera swoje usta i dopiero zaczyna mówić głośno i wyraźnie, tak żeby ci ostatni mieli szansę dosłyszeć. I ten komentator protestancki mówi, u nas w naszych kościołach to różnie bywa czasem. Kaznodzieja zaczyna mówić i po 5 minutach niektórzy zsuwają się z ławek, zasypiając. Jezus pokazuje nam, że trzeba inaczej <laughs> docierać ze słowem do ludzi.
Dobrze, Makarioi, Makarioi. Co to znaczy ci błogosławieni? Bo wydaje się, że dzisiejsze młode pokolenie to w ogóle nie rozumie słowa błogosławiony. Kiedy mówimy, że kobieta jest w stanie błogosławionym, to już w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> A Makarioi.
Szczęśliwi. Jezus nam przedstawia po prostu receptę na szczęśliwe życie, inaczej mówiąc, przynosi nam w imieniu Boga ośmiorakie życzenie szczęścia, życzenie czy życzenia bardzo konkretne, jako receptę do zrealizowania po prostu.
My mamy własną koncepcję szczęścia.
I to wielką, myślę, że nikt z nas, znaczy jeżeli przebywa w środowisku chrześcijańskim, może kiedyś usłyszał takie życzenia piękne, że ktoś właśnie mu tak jego błogosławił, życzy mu tego szczęścia wypływającego z tych postaw, z takiego życia. My mamy koncepcję szczęścia zdróweczko, pieniążki, realizację swoich najskrytszych marzeń, życie bez problemu, bez chorób i tak dalej.
Jezusowa recepta na szczęście jest paradoksalna, ponieważ idzie wbrew właśnie tej mentalności, o której mówisz. I Jezus tutaj ukazuje się jako nauczyciel, który mówi tak, żeby uczniowie zapamiętali, raz usłyszawszy, i żeby potrafili to wiernie przekazać. Jest to mowa rytmiczna, wierszowana. Mamy tutaj przykład tej mnemotechniki rabinicznej, którą Jezus się posługiwał, mówiąc tak, żeby to zostało zapamiętane i wiernie przekazane właśnie. Najpierw mamy to słowo błogosławieni, które powtarza się 8 razy, żeby nas przekonać, że pierwsza rzecz, której Bóg dla nas pragnie, to żebyśmy byli prawdziwie szczęśliwi. Następnie używa bardzo często prawie w każdym z tych błogosławieństw formy biernej, nie w każdym, ale w większości, zaznaczając działanie Boga. To szczęście osiągamy, pozwalając Bogu działać w naszym życiu. I trzeci taki element obecny w strukturze każdego z tych 8 błogosławieństw, nasze zaangażowanie. Tego szczęścia nie osiągniemy leżąc na kanapie, jak mówił papież Franciszek świętej pamięci, z założonymi rękami w kapciach. Trzeba wstać i pójść za Bożym wezwaniem, które przynosi nam Jezus.
I to, co wydobyłeś, bardzo jest piękne, bo tak, mamy tutaj ten głos, co powiedziałeś o dobrej nowinie właśnie, że to jest coś, co jest ogłoszone jako dobra nowina dla nas, właśnie nie jako moralizm, że ty musisz to zrobić, tylko jak powiedziałeś, Pan mówi, ja to zrobię w twoim życiu, tylko pozwól mi działać.
I teraz możemy po kolei przelecieć. <laughs>
Tak. Więc struktura błogosławieństwa jest, że po pierwsze, że będziesz szczęśliwy, Pan Bóg ci to obiecuje. Teraz jak On chce działać w twoim życiu i trzy, no, co ty masz zrobić.
Co ty masz zrobić?
Tak, i pierwsza, szczęśliwy ten, który widzi siebie pokornie, ubogi w duchu, który się nie wywyższa, nie kreuje na jakiegoś celebrytę, nazwijmy to tak dzisiejszym językiem, na kogoś wyjątkowego, niepowtarzalnego, z którym wszyscy muszą się liczyć.
To jest
Tylko szczęśliwy ten, który zna swoje wnętrze, widzi oczywiście dobre strony swoje i potrafi je nazwać, ale także te słabe i też się tego nie boi, bo rozumie, że do mego życia należą także słabości, które we mnie są i dzięki nim jestem szczęśliwy, ponieważ one mnie prowadzą do Jezusa, a Jezus daje moc, abym w tych słabościach się doskonalił.
Jest jeszcze chyba inny aspekt tutaj obecny, mianowicie ubogi to ten, który prosi o pomoc i który jest zadowolony, że jest zależny od kogoś większego, mocniejszego od siebie. Ta zależność go nie upokarza, nie przytłacza, ale go chroni, prawda?
Nawet wyzwala.
Będę szczęśliwy. Świat nam mówi, że będziemy szczęśliwi wtedy, kiedy nie będziemy niczego nikomu zawdzięczać, bo będziemy sobie radzić sami ze wszystkim. I to na przykład rujnuje relacje w małżeństwie. Kiedy ja od ciebie nic nie potrzebuję, daj mi spokój.
Ba.
Małżeństwo się rozpada, nie?
Tak.
Natomiast dziękuję ci, że jesteś. Bez ciebie jestem ubogi, bez ciebie sobie nie poradzę. Potrzebuję ciebie. Kiedy człowiek umie się w taki sposób zwrócić do drugiego człowieka i tym bardziej do Boga, zostaje obdarowany o wiele obficiej, hojniej, niż by sam potrafił sobie to zapewnić po prostu.
ci, którzy się smucą, bo dzisiaj to nie ma chętnych, żeby się smucić, zwłaszcza widząc jakieś zło moralne i w sobie, i wokół siebie.
Ci, którzy smucą.
Raczej.
Nawet ludzie się cieszą ze zła, zabawiają, bawią się złem, nie?
Ale oczywiście.
Uważają to, że to jest, mówiąc w takim żargonie współczesnym, fun, prawda? Coś zabawnego, coś, z czego można się pośmiać.
Mało tego,
Umieć płakać nad złem, nad grzechem własnym i cudzym, prawda?
tak, mało tego mamy miejsca, gdzie się to zło właśnie celebruje, nazwijmy, kiedy ono właśnie tak ludzie nakręca, tam te słynne kluby gogo, czy jak one się nazywają, ma masę innych miejsc oczywiście, gdzie właśnie jak powiedziałeś, ludzie bawią się tym złem, pogrążają się w to zło i nieświadomie stają się już łupem demonów.
I dlatego człowiek święty, pokorny, no smuci się.
Dzisiaj
Jeżeli umiesz płakać nad swoim grzechem, szczerze żałować, nie tylko emocjonalnie, ale z całego serca, chodzi o skruchę pewną i głębszą postawę, otwierasz się na łaskę nawrócenia i na Boże przebaczenie po prostu.
I też tak patrzysz na innych i także za nich się modlisz. Też rozumiesz ich nieszczęście.
Nie osądzasz ich zbyt łatwo.
Tak, tak.
święty Paweł mówi, że dzisiaj że zło się zamienia w ogóle na dobro, że chcemy by celebrować zło, pokazywać zło, nawet się tym złem w jakiś sposób tam rozkoszować.
Można by tutaj jeszcze dostrzec taki aspekt czy odcień psychologiczny, że szczęśliwy jest człowiek, który potrafi płakać. Psychologowie to potwierdzą. Człowiek, który nie potrafi płakać, który w sobie zablokował te emocje, umrze na zawał serca albo na coś podobnego.
A będziesz, na pewno będą pocieszeni, bo będziesz blisko Bożego Serca, nie? Bo Pan Bóg płacze nad... Pamiętamy Jezusa, który płakał nad Jerozolimą.
Jeżeli się smucę, jeżeli płaczę, okazuję swoją słabość. Jeżeli jestem szczęśliwy, jeżeli mogę, czując się bezpiecznym wobec Boga, wobec drugiego człowieka, pokazać swoją słabość.
Słuchajcie, dzisiaj jest straszne słowo tolerancja, w tym sensie, że źle ją rozumiemy, bo tolerancja to nie chodzi o to, że ja widzę każdego człowieka i na każdym człowieku jakoś mi tam zależy, ale zło i dobro jest wrzucone jakby do jednego worka i przestajemy rozróżniać zło i dobro.
To jest zdrowe po prostu.
I dlatego każdy sobie żyje jak chce.
Nie ma dobra ani zła. Tak nas uczy współczesny świat.
Tak, i to, co chcesz, to wybieraj i my to tolerujemy.
Bo musimy.
Tak.
Tymczasem Pan nas uczy rozróżniać dobro i zło, bo jest jedna droga życia, a druga jest niestety droga śmierci i nad nią trzeba płakać.
Ale cóż to znaczy błogosławieni cisi?
<laughs> Nie.
Ani murmurą?
Współczesny świat nas uczy, katechizuje, że szczęśliwszy będzie ten, kto będzie głośniej krzyczał, kto zawsze będzie miał rację, do kogo zawsze będzie należało ostatnie słowo i kto nie da sobie tego odebrać. Tymczasem Pan Jezus mówi, nie walcz o swoje racje. Tu nie chodzi o to, żeby mieć rację, tylko żeby nie utracić relacji z kimś, kto ma inne zdanie niż ty na przykład. I to samo wobec Boga.
Tak.
W domu, kiedy są krzyki i wrzaski, niestety nie ma pokoju.
Nie walcząc o swoje racje,
Tak, i też widzimy to w tej tajemnicy krzyża, którą nam pokazał Jezus Chrystus, że on miał całkowitą rację, ale pozwolił się ukrzyżować tymi racjami i z tego oczywiście zmartwychwstając wyszła przepiękne to dzieło naszego zbawienia. I też nieraz niektórych sytuacji nie da się inaczej rozwiązać, kiedy musimy ostatecznie przyjąć grzechy innych na siebie.
Zrezygnować trochę ze swoich świętych praw tak zwanych.
Tak. Tak.
Wtedy robi się miejsce na zgodę, na wzajemną akceptację, na przebaczenie na przykład.
Ci, którzy łakną, pragną sprawiedliwości.
No, tak.
Znowu moglibyśmy powiedzieć, że świat nas uczy, że sprawiedliwość to ty musisz sobie wymierzyć sam. Tak jak ty ją rozumiesz, najczęściej jest krzywdą drugiego, prawda? Tymczasem tutaj sprawiedliwość oznacza coś zupełnie innego.
Sprawiedliwość krzyża, sprawiedliwość przebaczenia, sprawiedliwość miłosierdzia,
Sprawiedliwość w Ewangelii jest przede wszystkim, w ustach Jezusa oznacza przede wszystkim wolę Bożą, nie? W moim życiu, nie? Tak jak Józef był sprawiedliwy, szukał nie realizacji własnych planów za wszelką cenę, tylko że bądź wola Twoja. To jest Boża sprawiedliwość i wtedy, kiedy nie będziesz dążył do realizacji swoich pragnień, czy potrzeb, czy planów za wszelką cenę, kosztem drugiego nawet, zostaniesz nasycony bardziej niż sam byś sobie potrafił to zapewnić. Patrz wyżej.
czyli będziesz szczęśliwy.
Tak jest.
Miłosierny. Tutaj są blisko te słowa hesed ze Starego Testamentu, czy też
Rachamim.
rachamim, nie? A więc kiedy jesteśmy blisko, czy jakby zrodzeni z Boga, nie? Gdzieś tam wchodzimy, jesteśmy jakby w Jego wnętrznościach. Miłosierny to jest ten, kto jak Pan Bóg drugiego jest w stanie dźwigać z jego śmierci.
Pięknie to opisuje święty Paweł w hymnie o miłości w pierwszym do Koryntian 13, gdzie mówi miłość panta stegei, nie? Stege to jest dach. Chronię cudzą słabość, on się może poczuć bezpieczny w mojej obecności, bo nie zwali mu się na głowę jakiś brutalny osąd, potępienie, ośmieszenie, odrzucenie, tylko będzie czuł się bezpieczny, chroniony w mojej obecności, tym bardziej w obecności Boga, który jest miłosierny.
I
I dzięki temu będzie się uczył też to samo przekazywać drugiemu.
to miłosierdzie, to rachamim, zradza też do nowego życia, bo to nie jest tylko jakby zgoda na czyjąś słabość i grzech i tak to zostawiam, tylko wiem, że Pan będzie działał i to miłosierdzie przemieni tego człowieka w ostateczności, tak jak znamy przecież z historii chociażby ci zbrodniarze wojenni, którzy się nawracali, naprawdę się nawracali i szczerze dzięki temu, że spotkali miłosiernych, nawrócili się i skończyli życie pojednani.
Teraz w internecie był taki filmik o człowieku, który żył w lepiance, ziemiance, w takich mrozach i tak dalej.
Miłosierni.
I wielu przychodziło, żeby mu pomóc, oferowali mieszkanie i on stamtąd nie chciał absolutnie wyjść, ale jacyś żołnierze przyszli i go wysłuchali. Drugi raz przyszli, trzeci raz przyszli Pozwolili mu się wygadać i on zdobył ich zaufanie i oni później wyciągnęli go z tej ziemianki i dzisiaj żyje godnie.
Tak.
To jest ten moment.
Miłosierny to ten, kto pozwala drugiemu oddychać swoim przebaczeniem i wie, że tego świeżego powietrza, którym jest właśnie wielkoduszność, przebaczenie, nigdy mi nie zabraknie, nie?
Tak.
Że nie powie już, już dosyć.
A czyste serce?
Czystego. Czy jest takie?
Nie ma sprawiedliwego nawet ani jednego.
Czy serce bez osądów, bez nienawiści, bez cudzołóstw, bez innych rzeczy, czyli w moim sercu nie ma pragnienia życia w grzechu.
<laughs> Ale czyste serce na czym polega?
W słabości swojej mogę coś uczynić, ale ono już jest oczyszczone z tego pragnienia szukania życia tam, gdzie go naprawdę nie ma, czyli w tych rzeczach, których nas okłamuje demon.
Ale czyste serce to też nie serce bez hipokryzji, że jest pewna prawda tego, co ty myślisz i masz w sercu swoim.
Tak.
Wewnętrzna przejrzystość i dzięki tej przejrzystości mogę zobaczyć jak w lustrze w swoim życiu obecność, bliskość Boga, nie?
Przejrzystość. Tak.
Ktoś, kto jest, że tak powiem, zanurzony w grzechu, nie będzie widział Boga w wydarzeniach, w swojej historii, nie?
Nie jest w stanie.
Natomiast taki ktoś, kto jest przejrzysty, zobaczy go z łatwością, bo nie broni się przed prawdą, nie?
Tak.
Tutaj następne błogosławieństwo to nie chodzi o Pax Romana, tylko o coś zupełnie innego. <laughs>
Eireno pojoi, dosłownie czyniący pokój, nie tyle tam jak jest w polskim tłumaczeniu wprowadzają, bo to takie trochę niezgrabne chyba tłumaczenie.
Nie, on tak.
Czyniący pokój, można by powiedzieć wręcz poeci pokoju, nie? Ci, którzy
Wiele razy mówimy o Eirene, tym słowie pokój wam daje Jezus. A więc, że tam jest ta idea tej jedności, takiej integracji wewnętrznej, poskładania całości, że człowiek jest nie...
Człowiek pojednany z Bogiem, z ludźmi, to jest człowiek pokoju
O, właśnie.
z sobą samym również.
z samym sobą. Oczywiście te trzy wymiary pojednania są bardzo ważne.
Panie, moje serce się nie pyszni, nie patrzą wyniośle moje oczy, nie osądzam, nie potępiam, nie wchodzę w jakieś chore ambicje.
Moje oczy. Nie walczę o głupoty.
Jestem jak dziecko przy piersi matki, uspokojone, zadowolone. Tak jest moja dusza przy Tobie, mój Boże, nie? Piękny Psalm
Tak.
I ostatnie, czy przedostatnie, ale jest bardzo ciekawe, cierpią prześladowanie, 10.
131.
i 11. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają. Cierpią prześladowanie, tutaj mamy takie ciekawe słowo dediomenoi i Ci, którym urągają, onej diso sin. Jedni to są ci, którzy rzeczywiście są jakoś tam gnębieni, prześladowani, a drudzy to są ci, którym bluźnią, którym złorzeczą.
I tutaj Jezus, gratulując poniekąd takiej sytuacji tym, którzy doświadczają prześladowania, gwarantuje im swoją szczególną asystencję, pomoc, obecność, wsparcie. Nie zabraknie, jeżeli przyjmiecie prześladowanie, krzywdę, nie ulegając pokusie odwetu, czyli nie dając się zadrasnąć tym pazurem złego, żeby tę ranę zakazić nienawiścią, chęcią odwetu, wtedy możecie być pewni, że będę was chronił w sposób osobisty w tej sytuacji.
Złem na zło. Tu wchodzimy w tę tajemnicę, że niektórzy nie mogą się zbawić inaczej, jak właśnie przez to, że będą ci na ich drodze, którzy przyjmą te ich nienawiści, to zło całe na siebie, nie odpowiedzą złem na zło i krew nawet przelana męczenników będzie dla nich, dla zbawienia ich.
Ostatnio właśnie słyszałem od pewnej kobiety, mówi, tam kłopoty takie, nazwijmy, małżeńskie, rodzinne, poza tym jeszcze no, operacja ciężka i tak dalej, spokorniałam.
Tak.
Że przyjęła te rzeczy, które na nią spadły, i to jej pozwoliło jakby...
Raz po raz też słyszymy takie komentarze pełne zdumienia, dlaczego chrześcijanie w Nigerii, w Pakistanie, w Iraku prześladowani, wyganiani, ich wioski palone, krzywdzeni w straszny sposób, nie organizują krwawego odwetu jakiegoś, jakichś bojówek, które by odpłaciły pięknym za nadobne. To błogosławieństwo się rzeczywiście realizuje, nawet w takich skrajnych sytuacjach.
No i
Oni mają innego ducha, ci chrześcijanie.
tak.
Nam jest to trudniej może zrozumieć, bo to nas osobiście nie dotyka, ale to rzeczywiście jest zdumiewające.
Finiszujemy. Cieszcie się i radujcie. Pan Jezus kończy. To 12 werset. Cieszcie się i radujcie.
Jeżeli mamy to życie, to będziemy się i cieszyli, i radowali. I musimy dzisiaj sobie postawić sami to pytanie, czy ja żyję tymi błogosławieństwami, czy dałem się Jezusowi, czy daję się wprowadzać w ten świat.
Czy zdarzyło się wam kiedyś na pogrzebie czytać tę lekcję przy zmarłym?
Ja akurat nie czytałem tej.
Chyba tak.
Ja nie.
Mi się parę razy zdarzyło, bo rzeczywiście były osoby, do których można było dostosować naprawdę każde z tych błogosławieństw.
Piękne.
Na pewno jest to radość inna niż wesołość, dobry humor, dobre samopoczucie czy brak problemów. To jest inna radość, dużo głębsza, płynąca z tej pewności, że jestem w rękach Boga. I właśnie tego fizycznie doświadczam, że ta obecność mnie chroni po prostu.
Amen.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się z Bogiem.
Jeśli byście chcieli być naszymi patronami, to też bardzo serdecznie zapraszamy do takiego partnerstwa i współtworzenia tego naszego programu. Szczęść Boże.